Witajcie, z tej strony Michuxbabeczka i dzisiaj sobie... Sorry, mam czkawkę. <laughs> Mam czkawkę. Dzisiaj z FUT Draftem FIFA 16 i PS3 nagrywamy sobie drafta, a ja nie będę sam, bo będę z
Domixxem, siema!
I z nim będę może taką prowadził serię. No to co? Ała, walnąłem się w oko.
Wszyscy mi się skończyły.
No to zaczynamy, nie?
To co?
Trzymaj.
Potwierdzamy? Ale weź to ustaw.
Domix będzie mnie kamerował, jak ja nagrywam tego drafta. A teraz
Tutaj mamy pada.
Domix.
Tak. Potwierdzamy.
Ja teraz robię.
I uwaga. Na jakim poziomie chcesz?
Weź. Nowicjusz.
No dobra.
Form.
4-3-3, 4-3-3. To jest najlepsza formacja ever.
O, okej.
Moja ulubiona, najbardziej ulubiona.
I teraz.
Uuuu, to ty! Już wiadomo kogo.
Nie wiem, że biorę Messi, to ty.
Nie no, nie mam pytań.
Ja!
Ja będę polecał Michowi.
Taki Lewandowski byś.
Tutaj chyba Benzema, nie?
Nie, Benzema.
No, mówię Benzema, ty nie Benzema.
Benzema.
Dobra.
Ronaldo.
Ronaldo, Ronaldo.
Chwila. Tak, Ronaldo.
Nie no, on totalnie przebija Neymara. No może dribbling miał gorszy, tam dokładnie nie spojrzałem.
Uuu!
A nie, są lepsi, przyznajmy.
Czekaj.
Nie, w sumie nie wiem.
Nie pasuje najbardziej. Rakitic.
No dobra, weź, będzie zgranie.
I czekaj, i zmienimy.
Na razie nam idzie w Ligę Hiszpańską.
No, tak zawsze jest prawie w FUT Draft.
Marchisio!
Marchisio!
Dawaj Marchisio!
Marchisio.
Ale teraz zmienię Rakiticia, żeby było zgranie.
Wiem.
Lepsze.
Specjalnie ten wziąłem.
Bo my ogólnie chyba lecimy na dobroć, ale że można tak... My lecimy na dobroć, ale że... Müller.
Müller.
No Müller, zdecydowanie.
No, Müller.
Ale że on ma ten...
Luis. Chwila, czekaj.
A nie Williamsa? Chyba Williams.
Czekaj, nie ma polskiej, nie?
Williams! Williams!
No dobra.
Dobry był. Dobry. Jeżeli chodzi o staty, nie.
O.
Tutaj bym chyba wziął tego Portugalczyka, Rubena Ferreira.
Ja właśnie też jego chciałem i jego zamienię tutaj z tym, czekaj.
Tego Carlos, bo on będzie miał zgranie chociaż.
Nie, i lecimy na dobrych, bo... Aurier.
Dobra, to...
Aurier.
Okej. Teraz...
Kolej...
Kompany jest niewykąpany, to bierzemy go Godina.
No tak. Ponieważ nie ma informa i no bo jest niewykąpany, dlatego nie... Butland!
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 Butland.
Butland to jest. Ale on jest świetny.
Już trzy karty niebieskie. Co to się dzieje? Fajnie by było, jakby było 190. A może weźmiemy tego Stelsa.
Handanowicz! Handanowicz, bo on statami totalnie wszystkich pobija.
Okej.
Dani Alves.
Dani Alves.
I zmień go z Aurierem.
Z tym, no z Aurierem.
Bo nie dość, że ma lepsze staty, to jeszcze będzie zgranie.
No. O, ale teraz nam weszło.
Ale jak będzie 190 skład, to będzie świetny.
No.
Owan Anholt.
Kone.
Nie! Van Aanholt, nie wiesz, jaki on jest dobry. Nie, ja jak go miałem w moim drafcie, no to nie wiesz, jak on dobrze grał. Dobry będzie na zmianę. Tep chyba. Bo statami nie wygrywa.
No to dobra.
Akurat z klubu Grosickiego to...
Czekaj.
Hulk.
Ha, nie.
Albo nie, nie. Hulk.
Iniesta.
No w sumie, no bo ma...
Iniesta by zmienił tego, Marchisio.
Rakiticia. Rakiticia.
Okej. Będzie tak samo, tylko że lepszy.
Albo czekaj, kto ma lepsze staty? Müller czy Iniesta? Bo tak to...
Iniesta.
No w sumie. No to i... A ma... Nie, zmień! Zmień tak jak było, spadło. Ej, zobacz, kto ma lepsze staty. Jak Rakitic ma lepsze od Müllera, to wtedy wprowadzamy Rakiticia.
Dobra, Etan.
Ale nie, Müller ma lepsze. Tak mi się zdaje.
No tak, ma lepsze. Na razie ten skład jest nawet no.
Firmino czy Depay?
Firmino. Nie Depay, bo jest
No ale i tak już mamy Ronaldo na LF. I więc... No dobra, weź go na zmianę. Będzie się bał na rezerwę.
Właśnie.
Będzie ktoś się bał, jakby zauważy naszą rezerwę.
Mkhitaryan.
No, Mkhitaryan. Zdecydowanie.
Bez dwóch zdań.
Dobra, jedziemy już z rezerwą. Nie wiem, chyba Coleman.
Andre Gomez.
Coleman. Coleman.
Dobra. Kleman.
Pajek.
Payet!
Sancheza nie bierzemy.
Payet. O kurde, 90.
Ej, może go wymienimy za Müllera. Montoya.
No.
Może weźmiemy go za Müllera. O, Di Maria!
Di Maria.
Di Maria!
Di Maria.
Ten skład dziś jest chyba najlepszy, jaki mieliśmy do tej pory. Bo jest to tym. Dlatego. Boetius, ten, o ten, no Boetius. Teraz menadżera jeszcze. Teraz ja wybiorę menadżera.
A może byśmy mogli zrobić jakieś zmiany?
Tak.
Bundesliga tylko ten.
Dobra, robimy tego.
To czekaj. A podsumowanie. 169. No, to był na razie mój najlepszy draft. W ogóle moja drużyna w Ultimate się nazywa FC Michu X Domix.
Teraz może zaprezentuj skład. Kto jest?
Właśnie.
I może jakieś zmiany. Nie wiem, na przykład Payet za Müllera. Wiem, że pozycja się nie będzie zgadzała, przynajmniej będzie dobry skład.
No.
Wejdź. Dawaj, wejdź w skład.
A, ty musisz wejść. Dobra.
Dobra, uwaga.
Na lewym chwila.
Okej, no dawaj.
Na lewym ataku mamy Informa Ronaldo. Na środku mamy Benzemę. Z prawego skrzydła mamy Messiego Tocy. Na lewej pomocy mamy
Środkowej pomocy.
Marchisio Tocy. Później na środku mamy Müllera Fantę.
Tutaj mamy stat też.
Później jest Iniesta Inform. Później, teraz od lewej, mamy Williamsa,
Ruben Vezo.
Ruben Venzo,
Godin.
Godin i Dani Alves, a na bramce mamy <clears throat> Botlanda,
Tutaj jeszcze mamy. Jeszcze szybko rezerwę przeleć.
Handanowicz, Aurier,
Van Aanholt, Montep, Rakitic, Depay, Mkhitaryan, Coleman, Montoya, Di Maria i Botis.
Van Horst, Rakitic, Depay, Mkhitaryan, Coleman, Payet,
A więc teraz może byśmy wstawili Payeta za Müllera.
No właśnie.
Dobra, więc my już tutaj dajemy naszemu kamerzystowi kamerę.
I teraz będziemy grać mecza.
Michu, gdzie jest mój pad? Gdzie go zostawiłeś? Dawaj.
Trzymaj.
Czyli to jest mój? Tak.
Tak.
Dobra, więc teraz gramy mecza.
No jak?
A więc dalej.
I w komentarzu obstawiajcie, kto wygra. <clears throat>
Czy my, czy... Wiecie.
To jest nasze.
Jak jest twoje, wybierz.
Ten.
Lewiatana dawaj, Lewiatan.
No tak.
Lewiatan.
A ja wybiorę ten. Nie ten. On jest słaby. Halo. Nie możemy, nie mogliśmy innego. Dobra, no to Takie... Albo nie, nie.
Nie, dawaj, bo już zmieniliśmy dobrze. A nie, czekaj, musimy coś zrobić.
Właśnie.
A kurde, już nie można. Szkoda, bo chciałem coś zmienić, ale już dobra.
O. Ja chciałbym zrobić. O, Ronaldo. Serio?
Dobra, teraz już. Myślałem, że podaniem można.
No, jak ty strzelasz?
Ej no ja normalnie strzelałem.
<clears throat>
Ej, ja strzelałem w cel i mi nie zaliczyło, nie?
Dobra tam. <clears throat>
Dobra, a więc lecimy już z meczem. No dzień dobry, dzień dobry, Włodku.
No dzień dobry, dzień dobry.
Witamy, witamy, Włodku.
Czyli ja, ty jesteś czerwony, ja jestem niebieski.
No.
Czerwony to jest do mix.
Domix, a Michu jest niebieski.
Prawda?
Marchisio. Cristiano Ronaldo.
O, sorry, sorry.
Po co to zrobiłeś? Dobra, dobra, już tutaj musimy szybko nadrobić, bo już nas gonią tutaj.
Gra na Akademii jest lepsza niż tutaj, więc... Prawda, Domix, tylko rzadko jesteśmy w składzie, bo jesteśmy najlepsi w swojej akademii.
Mi pan trener nie chce nas wybierać, bo wie, że wygramy i w ogóle nie mają wtedy inni radości, że wygrywają.
Bo wie, że wygramy. No w ogóle, że ten...
Znaczy też są dobrzy, ale nie aż tak jak my, a więc.
No właśnie.
Ale dobrzy też są.
Co ty zrobiłeś?
Ja! No jak to on tak strzela, ja lekko strzeliłem.
Już ci wierzę.
No tak.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Sorry, że się nie odzywamy.
Źle podawałem.
I weźcie... Jak chcecie, możecie zostawić tą...
Pobawcie się w Bookmachera i napiszcie w komentarzu, kto wygra. Przed meczem oczywiście. Teraz możecie sobie zrobić pauzę, zasubskrybować, zalajkować i napisać komentarz.
Podaj.
Jeżeli będziecie chcieli więcej takich draftów, to
Czekaj. Musicie napisać 4 komentarze, że chcecie tą...
5.
4.
Dobra, damy.
Ale nie, że moi kuzyni i mój ten. Podaj. No nie strzelaj, ty chamie jeden.
Sorry.
Za chwilę przejdziesz do tamtej drużyny.
Ale już się tak, wiesz, tak przeszłem, że już.
Ustawił i przejął piłkę.
Kurde.
Teraz twój błąd.
Weź go ugryź w pięty.
Dobra, już tutaj szybko musimy ich gonić. Ale przejmujemy, okej.
O, super.
Dobra, dawaj, Michu. Rozgrywaj.
Ależ niesamowity atak obrońców.
No rozgrywaj! Podaj, ja sobie.
Też będę takim hamem.
No kurde, ja chciałem podać!
No ja pitole! Nie nadaje się na napastnika. Napastnik, który nie potrafi strzelić bramki. No podaj mi!
Ataku przymierza się Cristiano Ronaldo.
No podaj mi!
No widzisz? Chociaż prawie było w bramkę, a nie.
No ale nie było w bramkę.
Kamerzysta ile trwa? I te filmy... Szkoda, że te filmy będą takie długie, ale...
Ale możemy...
No następny raz będę nagrywał tabletem i... No nie cham się!
No sorry już!
Jezus! 100...
No sorry, już jestem tak przyzwyczajony, bo ja nie gram często ten.
Wyjście z wody.
Z drużyny.
Ja...
Duże brawa za tę interwencję. Pięknie znalazł.
Stop! Także to by był koniec z pierwszej części, a teraz będzie... No dokładnie teraz będzie druga część, także widzimy się za jakieś 5 sekund. Narazka.